Dzień dobry wszystkim, cześć kochani, witam Was na moim nowym video, cheers! Pozdrawiam z Kanady jak najmocniej. A dzisiaj ja tak przy soczku, bo troszeczkę się podziębiłam i dlatego mnie też tak długo nie było. <laughs> Także, a, a przy okazji sobie pomyślałam, że może przedstawię Wam troszeczkę informacji, powiem na temat właśnie naszego systemu tutaj w Kanadzie um, zdrowotnego. Także zapraszam serdecznie na to video i cheers! Także dzisiaj chciałabym Wam, z Wami a, troszeczkę Wam opowiedzieć właśnie o naszym systemie e, tutaj w Kanadzie i właśnie jaki ten system jest. E, mamy system w Kanadzie publiczny. Publiczny system jest e, dla każdego rezydenta Kanady. Um, także e, co ten system oferuje i co ten system pokrywa. Także co chciałabym Wam właśnie powiedzieć, jest to, że e, pokrywa właśnie e, wszystko, cokolwiek, e, lekarzy wszystkich, badania wszystkie, pokrywa szpitale, pokrywa tak oczywiście jakieś operacje, także to jest taki jeden plus duży i właśnie jest dlatego takim znanym bardzo tym systemem na całym świecie, bo a właśnie jest dosyć dobry system. Mamy naprawdę bardzo dobrych lekarzy w Kanadzie, mamy dobre maszyny do robienia właśnie tych wszystkich badań. Z tym, że chciałabym właśnie dopowiedzieć tutaj, że w tym momencie długie są bardzo kolejki, a, a jakie te kolejki i do czego, to właśnie omówię Wam teraz i chciałabym Wam przez, przedstawić pierw a może jak tutaj to wszystko działa. Ktokolwiek tutaj przyjedzie i się stara o pobyt, po trzech miesiącach dostaje kartę taką, która, z tą, którą kartą może iść gdziekolwiek do lekarza czy do szpitala i jest wszystko opłacone. A jeżeli chodzi o turystów, może wspomnę też, a jeżeli jesteście turystami, przylatujecie do Kanady, w odwiedziny i nawet jeżeli przylatujecie tutaj na dwa, trzy tygodnie nawet, ja uważam, bardzo warto właśnie wykupić sobie na miesiąc taką właśnie insurę, to znaczy ubezpieczenie w Kanadzie, bo w Kanadzie bardzo drogo kosztuje cokolwiek. Iść do lekarza, iść do szpitala, to naprawdę kosztują tysiące, jeżeli się nie ma ubezpieczenia albo jeżeli nie jest się rezydentem kanadyjskim. Także e, zapraszam i naprawdę warto e, się w tym troszeczkę e, zorientować może i wykupić sobie takie, zanim się tutaj przyleci.
Um, tak samo w tym czasie, co czeka się na właśnie tą kartę kanadyjską, żeby mieć na właśnie te wszystkie zdrowotne ubezpieczenie, um, y, trzeba czekać co najmniej trzy miesiące, także w tym czasie tak samo bym właśnie wszystkim radziła, żeby sobie wykupili ubezpieczenie na, na ten czas. Bo powiedzmy wizyta u lekarza, czy by coś się stało, odpukać, czy do szpitala trzeba iść, to naprawdę tysiącami, nawet do pobyt w szpitalu to powiedzmy no na parę dni nawet to dziesięć tysięcy jak nic by poszło. Także bardzo, bardzo zachęcam na właśnie takie wykupić sobie coś. A tym bardziej, jeżeli już jest w takim wieku, nawet czy starszym, to tym bardziej powinno się. Jeżeli idziemy do lekarza, zawsze przedstawia się tą kartę, taka plastikowa właśnie karta, co Wam pokażę tutaj jest. I przedstawia się tą kartę do lekarza czy do szpitala, jak się wchodzi, oni rejestrują, że jest się tutaj po prostu i pokrycie jest. Um, z tą kartą e, tak samo na jakiekolwiek badania się idzie, czy na badania krwi, tak samo się wszędzie pokazuje. E, chciałabym tak samo wstępnie teraz powiedzieć, że w Kanadzie w tej chwili, w tym momencie e, czeka się długo na badania, które nie są, na przykład jeżeli ktoś nie potrzebuje, na przykład nie ma problemu z sercem takiego, że coś gwałtownie trzeba zrobić, jakieś badanie, czy rak, czy coś takiego. W tej chwili czeka się bardzo długo na badania, czasami sześć miesięcy, czasami nawet do roku można czekać. A czasami po prostu zwolni się miejsce jakiekolwiek i nawet parę dni, parę tygodni można się dostać. Także to takie nie jest pewne, że ktokolwiek na przykład by chciał sobie badanie zrobić, bo na przykład coś go boli czy coś, że będzie zaraz miał badanie zrobione w tydzień, w dwa czy trzy. A czasami naprawdę trzeba czekać, trzeba być na to przygotowanym tutaj. W Kanadzie jest po prostu tak, że um, na przykład chce się iść do lekarza, na przykład ktoś tutaj przyjedzie i nie ma lekarza. I nie ma tak, że na przykład koleżanka czy kolega ma jakiegoś fajnego lekarza i po prostu chciałabym się tam zapisać i iść do tego samego lekarza. W Kanadzie raczej to będzie w tym momencie wykluczone. Po prostu tak jest, że jest lista, się albo na online, albo się dzwoni i się rejestruje, że się chce w swoim rejonie lekarza. Um, także i czasami czeka się naprawdę długo, czasami można czekać nawet do roku czasu, żeby lekarza dostać. W tym momencie aż piętnaście Kanadyjczyków nie ma lekarza. Co jeszcze? Właśnie ten publiczny system nasz w Kanadzie ma takie limitacje. Właśnie dlatego, że ma te limitacje, długo też się czeka na badania. I e, tak jak mówię, na przykład jakieś badanie czy operacje nawet, które nie są takie właśnie potrzebne, że w, już w tym momencie, czasami ludzie czekają nawet do roku czasu. Także trzeba to też pod uwagę wziąć i że w Kanadzie prywatnych klinik nie ma. E, w Kanadzie po prostu e, są tylko prywatne kliniki, ale to są nieregulowane przez publiczny system. Także na przykład profesjonaliści czy lekarze niektórzy, którzy odeszli od na przykład publicznego stanowiska, sobie otwierają takie kliniki i po prostu em, przyjmują na badania ludzi. To nie są kliniki, które są, że się idzie na przykład do lekarza, żeby pogadać sobie, że coś jest nie tak, czy po prostu tak jak rodzinny lekarz. To są po prostu tylko kliniki takie do badań. Ja Wam powiem, pierwsza klinika była otworzona w Alberta i chyba to było w roku dziewięćdziesiątym trzecim otworzone. I ta klinika właśnie pierwsza na całą Kanadę była otwarta, teraz już jest ich trochę więcej. A ja mówię o klinika, to znaczy tylko na badania, na przykład na magnetyczny rezonans czy na C T, zrobić sobie jakieś badania. To właśnie są takie właśnie kliniki prywatne. Później otworzyły się po Albercie prowincji, otworzyły się kliniki w British Columbia, tak samo w Nova Scotia i w New Brunswick i Quebec. Także w tym momencie inne prowincje nie mają prywatnych klinik, żeby sobie badania prywatnie zapłacić, zrobić. A jedna tylko jest klinika, co ja wiem, w Ontario, co ja osobiście dzwoniłam, w Mississauga. I ta klinika jest właśnie um, y, taka, że nie robi na przykład, ktoś chce, powiedzmy, idzie sobie i powie, że chce sobie na szyję zrobić badanie, takie magnetyczny rezonans czy coś takiego, to oni e, robią tylko na całe ciało i to kosztuje e, około chyba trzy tysiące i w tym wlicza się po prostu całe ciało i to trzeba się zaliczyć też, że po prostu to będzie ileś tam godzin tam. Um, także jeżeli ktoś na przykład ma jakiś problem z, z jedną częścią ciała i chciałby sobie zrobić, to nie zrobią. Trzeba by było albo do innej prowincji gdzieś daleko pojechać, co jest naprawdę duże dystanse, bo na przykład ode mnie do Quebec bym sobie chciała jechać, to jest już sześć godzin. Także em, ja osobiście nie jeżdżę. Ja profilaktycznie tylko się badam właśnie z ciekawości dla zdrowia i po prostu, żeby zapobiec chorobom.
Um, i jeżdżę sobie do U S A. W U S A na przykład ja, em, do U S A mam bardzo blisko, bo to jest tylko półtorej godzinki ode mnie i naprawdę ceny są, em, lepsze moim zdaniem, bo ja sobie wybieram po prostu, czy chcę na szyję, czy chcę na, em, powiedzmy na kręgosłup badanie jakieś, czy na jelita, czy cokolwiek, to ja mogę sobie jechać do U S A i ja Wam powiem tak wstępnie, zależy gdzie do U S A, ale ja jeżdżę tam, gdzie ja, to kosztuje około tysiąc kanadyjskich dolarów za jedno badanie. I to jest po prostu na przykład na, powiedzmy, na, chciałoby się zrobić na żołądek i na przykład organy wokół, to kosztuje około tysiąc dolarów. I to szybciutko wchodzi się, można po prostu, ja mogłam dzisiaj sobie zadzwonić do nich, powiedzieć, badanie bym chciała sobie zrobić i po prostu jutro mogłabym sobie jechać już tam przez granicę, przejechać szybciutko, zrobić badanie i po prostu po wszystkim. Także, em, to jest coś takiego fajnego, ale to tylko dla tych, co ich stać, e, czy po prostu mają ekstra pieniędzy, czy po prostu tak jak ja profilaktycznie tylko się tak badają, na przykład dla siebie, a, lub oczywiście, jeżeli jest jakiś wypadek mocny, po prostu taki, że osoba się bardzo źle czuje, a tutaj lekarz powie, że jeszcze musi powiedzmy czekać parę tygodni, a nie chce czekać, bo się obawia na przykład, że ma jakąś chorobę poważną, może sobie jechać, tak jak wspomniałam, i badania takie zrobić. Ale to oczywiście koszty kosztują. I ta, dlatego w Kanadzie, moim zdaniem, um, ja na przykład bym bardzo chciała, żeby właśnie te prywatne kliniki takie, um, pootwierały się, żeby to było bardziej zlegalizowane, bo, um, po prostu to jest takie właśnie taka legalna formalność tutaj w Kanadzie, że oni nie chcą się w to, y, łączyć, w te prywatne, um, bo to rząd po prostu sobie tak wymyślił i po prostu chcą tylko co dla nich najlepiej i pod nich pod, podlega. Ale tak jak wspomniałam, um, jest naprawdę, mamy dużo profesjonalistów w Kanadzie, mamy dużo właśnie, e, dobre maszyny, mamy ludzi, co są bardzo właśnie, em, mądrzy i, i naprawdę system, jeżeli chodzi ogólnie o cały ten właśnie system, e, nasz, e, zdrowotny, to ogólnie mamy naprawdę, em, bardzo dobry w Kanadzie, z tym, że, e, właśnie te czekania, te długości, żeby czy do lekarza iść, czy, czy właśnie badania dostać, to są przeokropne, moim zdaniem. Um, oczywiście ci, co mają na przykład coś z sercem, czy mają oczywiście coś gwałtowne, czy rak, czy, czy to oni naprawdę, y, to nie trzeba narzekać, bo to bardzo często jest tak, że, że szybko, ale jest też tak, że e, się czeka. Także to, to nie ma tak, że za każdym razem się dostanie e, na przykład badanie w, w parę dni, tylko czasami też trzeba czekać, a czasami w takich momentach, prawda, czekanie y, to nie jest dobre, bo mogłoby pogorszyć sytuację. Także um, trzeba to wszystko właśnie pod uwagę w Kanadzie u nas wziąć. Um, y, ogólnie właśnie co jeszcze? Y, jeżeli chodzi o dentystę, na przykład masaże czy fizjoterapię, to wszystko jest pokrywane przez ubezpieczenia, które są właśnie przez pracę. Jeżeli ktokolwiek tutaj w Kanadzie pracuje, odciągana jest suma jakaś między co, co miesiąc na właśnie takie ubezpieczenia z pracy, które właśnie pokrywają właśnie bardzo dużo. Jeżeli chodzi o dentystę, to właśnie pokryją dziewięćdziesiąt plus procent, chyba że to chodzi o jakieś bardziej takie skomplikowane, na przykład jak koronki, to tylko oni przeważnie około pięćdziesiąt procent pokryją, resztę trzeba samemu dopłacić. Um, jeżeli chodzi na przykład o masaże, to jest jakaś kwalifikacja w ciągu na przykład roku, powiedzmy pięćset dolarów jest na rok i to sobie trzeba po prostu rozdzielić jakoś tak, czy, czy sobie samemu podporządkować lub dopłacać. Za wizytę wiem, że jakiś też jest taki limit, na przykład pięćdziesiąt dolarów, czy trzydzieści dolarów, czy, czy coś takiego właśnie, zależy jaka jest ubezpieczenie. Opłacają za masaż. Także jeżeli masaż kosztuje, a są u nas naprawdę drogie, jeżeli chce się iść na masaże, kosztuje około powiedzmy sto do stu dwudziestu dolarów za godzinę, to pokryje tylko trzydzieści czy pięćdziesiąt dolarów nasze ubezpieczenie, także te siedemdziesiąt czy ileś tam dolarów trzeba sobie samemu dopłacać. Um, fizjoterapia, e, oni opłacają w większej sumie i um, też jest taki limit na przykład na rok, że powiedzmy powiedzą, że tylko ma się pięćset dolarów. Um, także tak tutaj jest z tymi właśnie ubezpieczeniami. E, co jeszcze pokrywa ubezpieczenia, to jest też e, medykamenty jakiekolwiek. A powiedzmy medykament kosztuje, no ja wiem, mój syn ma na przykład ten pen taki na alergię, co się w razie czego wstrzykuje. sto dolarów on kosztuje, a ja tylko płacę powiedzmy dwa dolary za niego. Także naprawdę um, takie, takie, takie niektóre rzeczy są właśnie pokrywane. A jeżeli nie pracuje się lub nie ma się przez pracę właśnie takiego mm, pokrycia, to można sobie wykupić dla rodziny, na przykład Od powiedzmy osoby sto do czterystu dolarów za rodzinę można sobie taką wykupić i tam można mieć naprawdę prawie wszystko pokryte. Także um, no, koszta jednak jakieś tam są tutaj w Kanadzie. Publiczny system no, w tej chwili nie jest najlepszy, um, ale tak jak wspomniałam, jest dojście do tego i jest naprawdę, mamy bardzo dobry system, jeżeli chodzi o, tak jak mówiłam, maszyny czy lekarzy, z tym, że w tym momencie naprawdę długo, długo się czeka. A co jeszcze chciałabym Wam powiedzieć? Na przyszłość planuję właśnie Wam taką niespodziankę zrobić, coś o podróży, e, także e, myślę, że takie vlogi więcej Wam też porobię, żebyście mogli cokolwiek coś zobaczyć, mogę się z Wami podzielić właśnie podróżą i pokazać Wam może troszeczkę świata e, tutaj po naszej stronie. Także zapraszam Was serdecznie. Dziękuję jeszcze raz, że mnie oglądaliście. Jeszcze raz cheers Wam wszystkim i dużo zdrowia życzę i uśmiechu i buziaczków pełno. Polubujcie moje video, zasubskrybujcie i a do następnego razu. No, buziaczki, pa! Cheers!